Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Gość poranka.
Jest z nami pan profesor Wojciech Roszkowski, historyk, ekonomista, autor wielu znakomitych książek. Witam serdecznie, panie profesorze. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, obserwujemy dziś zmiany, jeśli chodzi o edukację. Komu zależy na upowszechnianiu takiej pedagogiki wstydu?
To jest więcej niż pedagogika wstydu, bo te zmiany programowe i w języku polskim, i w historii, i w filozofii zresztą wskazują, wydaje mi się, na coś szerszego, to znaczy na, jakby to określić, na wpuszczanie rewolucji kulturowej do szkół. Parę przykładów możemy podać, bo to nie tylko dotyczy historii i historii Polski. Być może nikt nie zauważył, jak zmieniono cele kształcenia historycznego. Otóż dawniej w poprzedniej podstawie było poszukiwanie prawdy. W tej chwili to wykreślono i celem nauki historii jest systematyzowanie i synchronizacja wydarzeń.
Czy to prowadzi do tak zwanej neutralności, do poprawności politycznej, do braku miejsca na debatę na temat historii, na temat przyczyn?
Czyli tak, wartościowanie.
Tak. Mhm.
Wyrzuca się wartościowanie w ogóle. No i nauka historii w gruncie rzeczy zamienia się w naukę, powiedziałbym tak może obrazowo, książki telefonicznej. Było. Było, bo było. I nic więcej. Więc to jest jeden przykład. Z języka polskiego na przykład. Taki przykład też zmiany programowej. Dawniej było zalecenie, żeby uczeń nauczył się rozpoznawać styl języka mediów i internetu. To wykreślono. Czyli uczeń nie będzie zobowiązany nauczyć się rozpoznawania tego stylu, z którym mamy do czynienia w reklamach, w mediach, w politycznej komunikacie, taki perswazyjno-manipulacyjny. Zasługujesz na więcej. Te rzeczy, które wchodzą w podświadomość. Zasługujesz na więcej, kup to, siam to, tamto. Na przykład uczę się kochać siebie. Teraz tak jest popularne w reklamach. Nie wiem, czy państwo zauważyli.
Od dawna, tak. Mhm.
Prawda?
Mhm.
Uczę się kochać siebie.
Mhm.
O, ładnie, to trzeba się nauczyć. Dzieciak od małego kocha siebie, bo jest egocentrykiem stuprocentowym i trzeba go nauczyć, żeby kochał też świat czy innych ludzi.
A siebie to on zawsze kocha.
I drugiego człowieka. Panie profesorze, a do czego doprowadzi nauka historii bez ważnych polskich bohaterów, bez ważnych zwycięstw, a później także na przykład bez podawania przyczyn wybuchu II wojny światowej, prawda, albo roli też Kościoła katolickiego w odzyskiwaniu wolności i niepodległości naszej ojczyźnie?
Będziemy mieli młode pokolenie kosmopolityczne i właściwie pozbawione tożsamości. Ja jestem zdania, że jeżeli chcemy rozbudowywać tożsamość europejską, ja nie jestem przeciwny, to ta tożsamość europejska składa się z x tożsamości narodowych, tradycji, których jeżeli się nie zna, to ta tożsamość europejska równa się zero. Po prostu zero. Proszę spojrzeć na banknoty euro. Jakie tam są symbole graficzne? Nie ma żadnych. To tam są jakieś nawet kawałki muru chyba. Tam nie ma odniesień na przykład do stylów architektonicznych w historii Europy. Tam nie ma nic. Główek, żeby nie było, że to bardziej Anglicy, bardziej Francuzi, bardziej co, nie ma nikogo. Czyli wykreślanie tradycji narodowych z tradycji europejskiej <laughs> prowadzi do tego, że tradycja europejska nic nie znaczy, kompletnie. To jest przekaz Domu Historii Europejskiej w Brukseli. I to jest to, co nam się w tej chwili serwuje w podstawie programowej z historii. Oczywiście można podać wiele drobnych przykładów, które pokazują pewną tendencję. Na przykład, nie wiem, czy wszyscy zauważyli, jak przy analizie drogi do rozbiorów wykreślono problem sojuszu z Prusami. Kwestia zdrady sojusznika pruskiego przy okazji Konstytucji 3 maja i drugiego rozbioru. To ten program się Niemcom spodobał oczywiście. Nie ma przy XIX wieku skreślono takie zalecenie, żeby uczeń rozpoznał czy nauczył się, co to był kod kulturowy polskości w XIX wieku, który pozwolił nam przetrwać. I dlaczego ten kod kulturowy polski był atrakcyjny i powodował polonizację ludzi etnicznie obcych. No przypomnijmy, Jan Matejko na przykład był etnicznie Czechem, zdaje się pochodzenie czesko-niemiecko-polskie. Nasz narodowy malarz. Nazwisko zresztą czeskie.
I tak dalej. Romuald Traugutt został wykreślony z podstawy programowej, chociaż nazwisko jako żywo polskie nie jest. No, ale polski bohater narodowy i tak dalej, i tak dalej. Więc to, jeżeli młode pokolenie ma nie być dumne z tego, że jednak coś takiego w polskości było, co po pierwsze pozwoliło nam przetrwać rozbiory, klęski powstańcze i to było atrakcyjne. Paradoksalnie, przecież kraj, który stracił państwowość, który przeżył katastrofę polityczną, bo nie oszukujmy się, rozbiory to była klęska pewnego systemu,
To był dramat naszego narodu, prawda? Przez tyle lat.
systemu politycznego.
Panie profesorze, ale co się dzieje, jeżeli uczniowie, młodzież, dzieci o tych rzeczach nie usłyszą, ale nie usłyszą także o tym, jak dźwigaliśmy się z tych trudnych momentów w historii, czyli co, my wracamy do nauki kompleksów zakompleksionego narodu?
Kompleksów. I tutaj znowu parę przykładów, mianowicie powstania wielkopolskiego nie poznają.
Ach, no zwycięskie to, tak, no to tak.
Zwycięskie to wykreślamy, prawda?
Mhm.
Przy okazji stulecia niepodległości powstała taka narodowa zgoda, żeby piątkę bohaterów nam wyróżnić. Piłsudski, Dmowski, Paderewski, Witos i Daszyński. Pełne spektrum polityczne, prawda? Nie, tego teraz nie będzie. Piłsudski, Dmowski kompletnie zmarginalizowani, ale znowu osiągnięcia II Rzeczpospolitej. Grabski nie ma. Grabski, reforma skarbowa, która uratowała budżet i państwo prawdopodobnie.
Czyli wycinanie wszystkich bohaterów polskich, którzy byli utalentowani, tak?
Tak, Kwiatkowski i industrializacja Polski nie będzie.
Mhm.
Więc rzeczywiście wykreśla się te elementy historii polskiej, które świadczą o pewnej prężności, innowacyjności, witalności Polaków.
A jak dziś, panie profesorze, nazwiemy to, że pomniejsza się także rolę Kościoła katolickiego w odzyskiwaniu wolności, niepodległości, tak?
Absolutnie. Znowu odrodzenie religijne w XIX wieku. Nie ma, nie ma. Przecież co zrobił Kościół pod rozbiorami z pijaństwem na wsi? Przecież to właśnie akcja Kościoła katolickiego wydobyła chłopstwo z zapicia. Początek XIX wieku, karczmarze i to wszystko wiemy, co się działo na wsi. I to Kościół katolicki doprowadził do tego, że spożycie alkoholu na wsi wyraźnie spadło. Taki drobny przykład. Druga wojna światowa na przykład. Stosunek Polaków do Holokaustu jest podkreślony. Tyle, że jeżeli się wykreśla postać Ireny Sendlerowej, nawet Ireny Sendlerowej, to co zostaje?
Nawet Ireny Sendlerowej.
Zostaje proporcja, że co? To raczej szmalcownicy będą omawiani. I jedna rzecz, która moim zdaniem pachnie skandalem kompletnym, mianowicie rozważ związki między nazizmem a religią.
No to, przepraszam, jaki to jest związek? Korelacja pozytywna? Przecież Hitler był okultystą i zwalczał Kościół. Hitler był
Tak, a naziści nienawidzili Kościoła katolickiego, tak?
Oczywiście Kościoła katolickiego w pierwszej kolejności, bo wśród chrześcijan niemieckich to katolicy byli raczej w opozycji do Hitlera, a nie protestanci. Oczywiście można powiedzieć też o złych postaciach z Kościoła niemieckiego, ale jeżeli już, to Kościół katolicki się bardziej opierał. No i oczywiście papież Jan Paweł II. Ponieważ w tej podstawie został tam zupełnie prawie wykreślony, były protesty, więc wydaje mi się, że nauczyciele się chyba z tym nie pogodzą, ale to, że jest próba odsunięcia z nauki historii polskiej papieża Polaka, no to woła pomstę do nieba. Bo to jest bohater dla niewierzących również.
Ja widziałam... Mhm. Panie profesorze, ja widziałam wczoraj kilka protestów w wielu miejscach w Polsce. Były takie napisy, my chcemy Boga, tak? I w szkole, i w rodzinie. No a poza tym, co zrobić, żeby rozpocząć tą debatę na temat historii naszej ojczyzny? Co zrobić, żeby wzmacniać tożsamość narodową naszej młodzieży?
Wie pani, ja staram się przy takich okazjach unikać polityki, no ale zawsze można zadawać pytanie, kto kieruje takimi działaniami. To jest jakaś pani minister, ktoś tam, który to układa i za to odpowiada. Po drugiej stronie są rodzice. Jest społeczeństwo, które jest oczywiście podzielone, wiemy to wszystko, podlegające w jakiejś mierze też tej rewolucji kulturowej, ale jednak większość polskiego społeczeństwa ma dosyć silne przywiązanie do tradycji narodowej, do bycia Polakami, do Kościoła.
Mhm.
I teraz pytanie, czy ta część naszego społeczeństwa, która jeszcze trwa przy tych, nazwijmy to, wartościach patriotycznych, religijnych, prześpi to? Jeżeli prześpi, to się obudzimy w bardzo złej sytuacji.
No i mamy jeszcze hierarchów, prawda? Hierarchię Kościoła.
Mamy hierarchów i wydaje mi się, że troszkę może późno, ale zareagowali teraz na usuwanie, znaczy ograniczanie lekcji religii.
Ach, bo był ten list czytany, tak, Kościoła.
Tak, to jest bardzo właściwa reakcja.
Mhm.
Wydaje mi się, że to trzeba było trochę wcześniej, może przed wakacjami spróbować, ale dobrze, że nawet na ostatnią chwilę, bo wtedy jest też ten przekaz jest zauważalny.
Panie profesorze, do tych tematów będziemy jeszcze powracać. Dziękuję za spotkanie w studiu Radia Warszawa.
Dziękuję bardzo.
Pan profesor Wojciech Roszkowski. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.